No i witamy w kolejnym dniu. Mamy piękną niedzielę. Z pięknym widokiem na jezioro się zatrzymaliśmy.
Dzisiaj mamy chill out, tak zwany chill out. Chill out.
Dzisiaj mamy... O, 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 weź mi tą moskiterę, bo mi tu... Tak, dzisiaj mamy chill day.
Dzisiaj jest niedziela.
Dzisiaj mamy półmetek naszych wakacji.
Odpoczywamy. Już jesteśmy tak nazwiedzani. Ja się czuję, jakbym była tutaj naprawdę dwa tygodnie, naprawdę.
No bo my nigdy nie byliśmy dwa tygodnie na urlopie.
No ostatnio nie byliśmy, no, no to prawda.
My jeśli już wyjeżdżaliśmy, to na tydzień maksymalnie, no nie? No miejscówkę mamy naprawdę zacną.
Tak, to, to absolutnie.
Już jesteśmy po kawce, po herbatce, po pancake'ach i zaczynamy planować kolejny tydzień.
Po śniadanku.
Gdzie nas to wszystko zaprowadzi? Hmm? Podejście numer trzy w łapaniu ryb, bo wczoraj próbowaliśmy łapać, ale po pierwsze wiało, po drugie ludzie się kąpali w tym zimnym jeziorze. Myślę, że to jezioro ma ile? Z dziesięć stopni? Albo dwanaście? Niech ci, co narzekają na e, zimną wodę w Bałtyku, przyjadą sobie do Norwegii popływać. No i taki mamy widoczek.
Cztery godziny później. Bez zmian. Zero ryb. Rzucają się gdzieś na środku. Ale za to spędziliśmy
Czas w pięknym miejscu.
czas w pięknej okoliczności. Co prawda blisko drogi, ale
Ale widoki są cudowne.
widoki są fajne. No.
Zabieramy krzesełka, pakujemy, idziemy na obiadek.
Idziemy na obiad, a później ruszamy w stronę Stavanger i w stronę Preikestolen.
Idziemy na obiadek.
A dalej to zobaczymy.
A dalej to zobaczymy.
Wasted all my money, all on you, honey. Baby, will you look my way? Been ditching all my bodies, failing all the studies. Baby, I am out to play. Give me your attention and your sweet redemption. I will never let you down. Will it ever get sunny? Oh, I wonder, honey. Baby, how you make me sway. You say you will. I'm caught in your addictive brand. You say you will, yeah. I'm crossing the obsessive line. You say you will. I'm caught in your addictive brand. You say you will, yeah. I'm crossing the obsessive line.
Busy.
O, patrz, ale od razu wjeżdżamy.
Mm, no ekstra.
No bo ci zjeżdżają, a ci od razu ruszają. Genialnie.
Czyli nie trzeba będzie czekać dwadzieścia pięć minut.
No ale zobacz, że ten, że to jest wszystko zautomatyzowane w Norwegii.
Absolutnie.
Wszystko ci
Myślę, że Norwegowie nie muszą przyjeżdżać do centrum, żeby załatwiać swoje sprawy.
tak, automatycznie.
Może
Wszystkie opłaty za wjazd promów i tak dalej to są automaty.
sczytują i out. Sczytują.
A to wszystko dzięki temu urządzonku małemu.
Powoli. Stawen, Stavanger. piętnasta czterdzieści dwa.
piętnasta czterdzieści pięć odpływamy, a szesnasta będziemy na miejscu.
I szesnasta.
piętnaście minut będziemy płynęli. Patrz, małe samochody pod pokład chowają,
No, faktycznie.
a duże na górę.
Zbliżamy się do Stavanger, do Muzeum Ropy Naftowej. Tak naprawdę potęga Norwegii zaczęła się wtedy, kiedy odkryli, że mają złoża ropy naftowej, zaczęli ją wydobywać. Nie poszli śladem arabskich szejków, tylko kasę, którą zarabiają na wydobywaniu ropy naftowej, inwestują w kraj. dziewięćdziesiąt osiem procent energii, jaką mają elektrycznej, pozyskują z elektrowni wodnych. Wcale tego paliwa nie zużywają tutaj, tylko sprzedają ją je na zewnątrz, tą ropę naftową, a sami zainwestowali w odnawialne źródła energii. Bardzo dużo na ulicach jest elektrycznych samochodów, bo są niższe opłaty w związku z tym, że korzysta się z elektrycznych samochodów. Więc oni zarabiają kasę na ropie naftowej, ale jej nie używają. Co więcej, kasę, którą zarobią na ropie naftowej, ktoś kiedyś podjął decyzję, że to jest źródło, które się kiedyś wyczerpie, więc założyli fundusz inwestycyjny, emerytalny dla Norwegów. I jest to chyba teraz jedyn-, znaczy największy na świecie państwowy fundusz emerytalny, który inwestuje kasę na świecie. Dzięki temu Norwegowie mają fundusz, swój fundusz emerytalny ze środków, które uzyskują z wydobycia ropy naftowej, bo tak naprawdę no, ropą naftową zajmują się spółki kontrolowane przez państwo. No i przy tym, po tym przydługim wstępie zobaczymy, na czym polega, co, co dowiemy się w Muzeum Ropy Naftowej w Stavanger, a później udamy się najdłuższym podwodnym tunelem na świecie do miejsca, z którego jutro pewnie z rana ruszymy na Preikestolen, czyli ten wysunięty e, taki nawis skalny, na którym postaramy zrobić sobie zdjęcie.
Słucham?
Czyli to jest to muzeum?
Tak, bo tu już są te maszyny, śruby do wiercenia się w ziemię. O, a my sobie tu zaparkowaliśmy. A tu mamy wejście do muzeum. Wejście dla rodziny naszej trzysta siedemdziesiąt pięć koron norweskich. Można robić in, out, in, out, in, out, jakby co.
Gdzie jest jedzenia? Gdzie jest toaleta?
Gdzie jest toaleta? Pierwsze pytanie. <laughs> Gdzie jest toaleta na mapie?
Dobra.
Kino? A, do kina. No to chodź do kina, idziemy. I jakiś seans tu jest, bo się widzisz, zbliżają ludzie, to... Oczywiście pewnie w kinie nie można nagrywać, no. Dowiedzieliśmy się, że Norwegia do sześćdziesiątego dziewiątego roku była biednym krajem, a później odkryto złoża ropy naftowej na Morzu Północnym i zaczęło się Eldorado. No i okazało się, że ci bogaci ludzie, którzy wydobywali ropę naftową, kupowali sobie amerykańskie samochody. I stąd tyle samochodów amerykańskich widzimy na drogach. A już wiem, o co chodzi, bo oni tak, amerykańską technologię kupili, była ogromna katastrofa i stwierdzili, że od tamtej pory, w osiemdziesiątym roku chyba, jakaś platforma wiertnicza się załamała, tak?
Ja sobie jeszcze pójdę na ten film, yy, tylko jak usiądę w pierwszym rzędzie. No.
W osiemdziesiątym roku była ogromna katastrofa i stwierdzili, że oni własną technologią będą budować platformy wiertnicze i wybudowali, zobacz, i oni zaczęli zbroić to nie ze stali, tylko zaczęli to tak budować, że...
No going back, there's no going back to your old life. Living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights.
Ciśnienie.
A, i metalowe elementy zostały zniszczone i dlatego ta platforma...
Norwegian Green King? Nie, to nie to, tu.
No.
Yy, nie, to nie.
To też nie to. dwudziestego siódmego marca osiemdziesiątego roku.
Tam chyba po angielsku, ale gdzie jest?
Tu jest. Aha, no dobra.
Tam po angielsku wydaje mi się, że jest po tamtej stronie.
Dobra, wejdziemy.
<laughs> eighteen, March, zobacz, osiemdziesiąty. There was two hundred twelve accommodation platform.
Tylko osiemdziesiąt dziewięć osób się uratowało.
When oni osiemdziesiąt
Ze stu dwudziestu trzech osób, które zmarło, trzydziestu ich nigdy nie odnaleziono. I od tamtej pory stwierdzili, że wymyślają własną technologię budowania platform i już więcej katastrof nie było.
No siatkę zdejmij, to się zmieścisz. A gdzie ty się wybierasz?
Na platformę wiertniczą.
A gdzie jesteśmy?
W Muzeum Ropy Naftowej.
Już się rozbierasz? I co, nie zmarzłabyś na tej platformie?
Trudno to jest doświadczenie, ale weź, masz więc ale weź, weź w tym pracuj. Weź w tym pracuj.
Czego się dowiedziałaś?
No bardzo fajne. No Norwegowie to bardzo bogaty kraj. I te wszystkie Mustangi, które widzieliśmy, i wszystkie amerykańskie samochody, to własność pracowników, którzy tutaj rozpoczynali pracę na platformach wiertniczych w sześćdziesiątym dziewiątym roku, dobrze mówię?
Nie no, wrażenie fajne, bardzo fajne wrażenie.
Mnóstwo multimediów.
Absolutnie.
Kawał historii opowiedziany w bardzo fajny sposób do zrozumienia.
Ale i Norwegowie myślę, że bardzo fajnie podchodzą do tematu, bo y, uważają, że są bogatym krajem i o tym głośno mówią y, i chcą, żeby każdy mieszkaniec, tak, Norwegii korzystał z tego, że Norwegii, Norwegia ma złoża ropy naftowej.
Mieszkaniec.
Bardzo mi się podoba to podejście, naprawdę. Nie udają, tak, że coś jest nie tak. Nie, nie dają tylko najbogatszym, ale wszystkim. Z, jak było napisane, ordinary guys. No jedziemy tam, no chyba, że chyba tam jeszcze na kilka przeskoczę.
Teraz prawdopodobnie jedziemy najdłuższym tunelem na świecie poprowadzonym pod wodą. Oczywiście w Norwegii. Tak, to na pewno jest ten najdłuższy tunel pod wodą. Mamy taką miejscówkę na nocleg.
Nawet jest zasięg.
Nawet jest zasięg.
Aha.
Poczekaj.
To czas się wykorzystać wszystkie gigabajty.
Kubusiu, weź na brązową, na szarą stronę.
Bebe.
Hej.
No miejscowa
Godna, <laughs> godna youtubera.
instagramerska. A najlepsze jest to, że mamy dziesięć minut drogi samochodem do Preikestolen. I nawet właściciel już nas zaczepił, powiedział, żebyśmy pojechali tam z samego rana. Parking otwierają o szóstej rano, więc mamy tam być już o szóstej rano, żeby być jako jedni z pierwszych, którzy pójdą na Preikestolen. O, a nasz samochodzik ma taki widok.
Łowienie ryb w Norwegii, podejście numer cztery.